Ja słyszałem, że Wy lubicie testy sprzętów z naprawdę wysokiej półki. No to dzisiaj coś ciekawego. Ecovacs Deebot X2 Omni, odkurzacz automatyczny, który kosztuje prawie 6000 zł w momencie przygotowywania tej recenzji, więc półka premium. Co potrafi taki sprzęt? Zapraszam do testów. Ecovacs Deebot X2 Omni to pod wieloma względami ciekawy odkurzacz automatyczny. W skrócie, wyróżnia się stacją czyszcząco-ładująco suszącą, wydajnym systemem mopującym Ozmo Turbo 2.0, wysokim ciśnieniem ssania na poziomie 8000 paskali, niskoprofilową konstrukcją, ma tylko 9,5 cm wysokości, funkcją inteligentnego podnoszenia mopa i systemem rozpoznawania przeszkód IV3D 2.0. Reasumując, już na pierwszy rzut oka to ciekawy sprzęt, wart przetestowania. Zapraszam więc do recenzji. Ecovacs Deebot X2 Omni to propozycja w pełni autonomiczna, bo to sprzęt wyposażony w stację czyszcząco-ładującą, która dodatkowo też suszy mopa, opróżnia zbiornik, czyści mopa. To jest sprzęt dla osób, które nie mają wielu wysokich dywanów w domu, które mają na przykład zwierzęta, którym nie chce się sprzątać codziennie tych podłóg, żeby utrzymać czystość. Dla osób, które mają też pomieszczenia na przykład z wykładzinami albo niskimi dywanami, bo ten sprzęt potrafi podnosić mopy, kiedy wykrywa dywan. To nowoczesny robot sprzątający o wysokiej wydajności i z kilkoma naprawdę fajnymi rozwiązaniami. Przede wszystkim ten model nie jest okrągły, a taki, nie powiem, że kwadratowy, bo to jest kształt takiego, powiedzmy, zaoblonego, wydłużonego D. Znany już kształt tak naprawdę na rynku robotów sprzątających i za każdym razem się pojawia, kiedy mowa o tym, jak lepiej dojechać w różnego rodzaju krawędzie. Producent twierdzi, że dzięki takiej konstrukcji mopom udało się sięgnąć nawet do 30 mm bliżej narożników. No i coś w tym jest, bo w praktyce robot naprawdę nieźle czyści podłogi, również przy ścianach. Drugą rzeczą, która rzuci się na pewno w oczy, jest to, że tutaj nie ma lidara na górze. Ale spokojnie, to nie jest iRobot, więc nie zrezygnowano z tego lidara w pełni na rzecz obijania się o ścianę lub meble. Nie, lidar znajduje się w innym miejscu, bo podwójny laser znajduje się na jednym z rogów urządzenia. Obejmuje 210 stopni kąta widzenia, no i w zasadzie działa tak samo jak normalny lidar. W dodatku pozwala zmniejszyć wymiary robota do 9,5 cm wysokości. Ja z reguły i tak nie mam jakichś większych problemów z tym, aby robot wjeżdżał pod sofę czy pod regały, ale osoby, które miały takie problemy w przypadku robotów z lidarem, mogą być nareszcie ucieszone, bo jest sprzęt wykorzystujący lidar, a jednocześnie nie będący podwyższoną wersją robota. Z frontu znajduje się kamera oraz czujnik. To dzięki nim system IV3D 2.0 rozpoznaje różnego rodzaju obiekty. Buty, kable, tym podobne rzeczy. Natomiast producent dorzucił też wsparcie dla miłośników zwierząt. Kamera będzie w stanie rozpoznać zwierzaka, czy odchody, czy jego miskę i wyminąć, nie przestraszyć. Trudno mi powiedzieć, czy robot faktycznie rozpoznawał moje zwierzęta, bo moje koty są dosyć płochliwe i tak czy siak zwiewały przed nim. Natomiast no nie wjechał w nie przez okres testów, więc myślę, że jest ok.
A odchody też zostawiają raczej w kuwecie, bo są wychowane. Kamera może służyć też do tego, aby sobie podglądać, co tam się dzieje w domu z poziomu aplikacji. Niestety nie ma tutaj takiej funkcji, że robot sobie zrobi zdjęcie przeszkody, którą rozpoznał gdzieś i zapisze w aplikacji. To jest domena wciąż konkurencji, a szkoda, bo w ten sposób można łatwo znaleźć zagubione kable pod łóżkiem, dla przykładu. No i to też w pewien sposób angażuje użytkownika w uczenie algorytmów robota do tego, aby jeszcze lepiej rozpoznawał różnego rodzaju przeszkody. Tutaj robot uczy się sam. Hej, a czy wy wiecie, że my mamy social media? To znaczy na przykład Facebooka, czy grupę testerzy wideotestów, albo Instagrama, albo TikToka. No, wpadnijcie sami zobaczyć, co tam słychać. Bardzo ważną rzeczą jest stacja czyszcząco-ładująca. No, sami widzicie, wygląda fajnie, nie? Prosta, czarna, jak każda inna. No ale robot w niej napełni zbiornik z wodą, zostawi brudy, wyczyści mopa, zostawi brudną wodę, jeszcze osuszy dodatkowo tego mopa. Ale co ważne, wyczyści tego mopa na ciepło. No tak, tutaj jest podgrzewana woda, jeżeli chodzi o czyszczenie tych dysków mopujących. Teoretycznie po to, aby lepiej pozbywać się oleistych plam i sami widzicie, nalałem ketchup, kakao, olej na te froty i nawet po dwóch czyszczeniach wciąż było delikatnie oleiście i nadal troszeczkę brunatnie. Ale ketchup został cały spłukany. Natomiast w mniej hardkorowych warunkach, na co dzień, kiedy robot sobie po prostu sprząta, no nie mam na co narzekać. Jak wróci z powrotem do tej stacji, wyczyści sobie tego mopa i sprawdzę już potem po wysuszeniu, czy ten mop jest ok, no to zazwyczaj te froty są jak najbardziej czyste. No i tak nawiasem mówiąc, to suszenie jest fajne, bo zapobiega nadbudowie bakterii. No bo wiecie, w suchych warunkach wolniej się rozwijają. No i tak nie śmierdzi, jest bardziej higienicznie. Podczas pracy stacja generuje 44 dB, susząc mopa. Podczas oczyszczania zbiornika robota hałas wynosi już 90 dB. Na szczęście to trwa tylko około kilkanaście sekund. Natomiast szkoda trochę, że ten model nie zostawia tych mopów wewnątrz stacji. To jest ciekawe i proste rozwiązanie, które w pełni eliminuje problem czyszczenia chociażby domów, w których znajdują się bardzo wysokie dywany. Ja mam wysokie dywany, no i Ecovacs akurat tak czy siak nie byłby w stanie ich wyczyścić, bo się na nich klinuje, ale zasadniczo nawet przy podniesieniu o 15 mm tych dysków mopujących wciąż je trochę moczy. Dlatego szkoda, że nie zostawia dysków w stacji po to, żeby na spokojnie i na sucho odkurzyć otoczenie. Ale jeżeli chodzi o wykładziny czy naprawdę niskie dywany, no to tutaj te 15 mm już wystarczy. A, no i stacja nie ma niestety żadnego schowka na dodatkowe worki. Natomiast to w zasadzie są jedyne minusy, jakie mogę znaleźć w tej stacji. No dobra, ale jak się korzysta z takiego Ecovaca? Zaczynając od początku, bardzo szybko zmapował otoczenie. Tak, LIDAR robi robotę, mapowanie zajmuje kilka minut i jest perfekcyjne. Na dodatek robot też sam podzielił pomieszczenia w aplikacji, no i zaproponował kilka różnych mebli, które faktycznie znajdują się w moim domu. Tak, tutaj da się przy okazji mapy 3D też rozstawić sobie tu i tam różnego rodzaju meble.
Po to, aby na przykład wysłać robota do konkretnego miejsca, w okolice, dajmy na to, stolika z telewizorem, żeby wyczyścił. No a taki robot zassie właściwie wszystko. Producent szczyci się tym, że udało się osiągnąć ciśnienie ssania na poziomie 8000 paskali. No i to jest sporo, bo często słyszymy raczej takie wartości jak 5000, 6000 paskali. Natomiast no, to też jest lekki overkill, no bo skąd ten robot zasysa brudy? W przypadku dywanów i wykładzin to jak najbardziej ma duży sens, no bo może zasysać właśnie spod takiej wykładziny przez szczelinę różnego rodzaju kurze, ale tak na co dzień podczas sprzątania na twardej podłodze to ja nigdy nie zauważyłem jakiejś większej różnicy przy mniejszej lub większej sile ssania. Natomiast pod kątem tych dywanów robot jest wyposażony w czujniki, które pozwalają mu rozpoznać, że wjeżdża na dywan, no i wtedy też automatycznie zwiększa siłę ssania. Podnosi również dyski obrotowe do góry o 15 mm. Jeżeli chodzi o moje gęstsze dywany typu shaggy, no to tutaj niestety tak czy siak ten design pływającej szczotki, która na dodatek zasysa dłuższe włosie i nie może go zasać do końca, sprawia, że całość niestety klinowała się na moich gęstszych dywanach. No ale to jest rozwiązanie, tak jak mówię, raczej pod wykładziny czy niskie dywany. No i na niskich dywanach jak najbardziej ten robot radzi sobie całkiem nieźle. A no właśnie, w ogóle robot ma 4 tryby wydajności. Przy cichym generuje około 67 dB, a przy Max Plus nawet do 91 dB, czyli może być niezbyt głośny lub bardzo uciążliwy. Natomiast nie oszukujmy się, to jest inteligentny robot i jedynym słusznym trybem korzystania z niego jest tryb AI Smart Hosting. To funkcja w aplikacji, która korzysta ze sztucznej inteligencji do automatycznego generowania parametrów dla poszczególnych pomieszczeń. Robot rozpoznaje różne materiały podłóg, typy pokojów, a także uczy się podczas kolejnych przejazdów tak, aby sprzątać wszędzie jak najlepiej, więc no, to jest dosyć oczywiste, że lepiej jest korzystać z takiego trybu. Samo mopowanie jest bardzo funkcjonalne. Robot nie rozsmarowuje brudów, bo wyposażono go w system Ozmo Turbo 2.0. No i to są te dwa obrotowe dyski, które dociskają frotę do podłoża, efektywnie polerując kafelki czy panele. Oczywiście czasem Ecovacs potrzebował kilku przejazdów, aby w pełni doczyścić podłogę, ale tak szczerze mówiąc, nigdy nie mogłem narzekać na to, że ta podłoga nie jest doczyszczona. Na zakończenie nieodzowna rzecz, czyli aplikacja. Ta od Ecovacs przez lata była wyraźnie poprawiona, no i znacząco różni się pomiędzy modelami interfejs. Natomiast w tym przypadku naprawdę nie mam wiele do zarzucenia. Wszystko jest praktycznie spolszczone i jedyne, co mi przeszkadza tak naprawdę, to to, że ten interfejs ma aż tyle różnych funkcji, aż tyle różnych możliwości, że na pierwszy rzut oka jest niezbyt czytelny. Nie będę wymieniał wszystkich możliwości, ale nie brakuje opcji włączania i wyłączania trybów inteligentnych, takich jak wspomniany AI Smart Hosting, czy nawet rozpoznawania przedmiotów poprzez IV 3D 2.0. Możecie zaznaczyć na mapie wyświetlanej w 3D lub 2D pokoje i obiekty, które robot ma objąć czyszczeniem. Jest harmonogram, są zaawansowane ustawienia stacji, nie brakowało mi niczego. No i asystent głosowy Eco 2.0 jest zaawansowany jak nigdy. Można komunikować się z robotem poprzez język polski. Może odpowiadać głosem kobiecym, męskim. Okej, Eco.
Jestem tutaj.
Można z nim gadać Niekoniecznie konkretnymi komendami. Można te komendy podawać kilkakrotnie pod rząd, po to, żeby zakolejkować chociażby sprzątanie w kuchni, w salonie i w okolicy telewizora. To jest tak użyteczny asystent głosowy, jakich tak naprawdę mało i za każdym razem, gdy korzystam ze sprzętów Ecovacs, cieszę się, że jednak to Eco działa tak jak należy. Czasami nie możemy się dogadać, no ale to zwykle jest kwestia tego, że ja na przykład coś za cicho powiedziałem albo niewyraźnie, ale z reguły to jest duże ułatwienie, nie tylko codziennie podczas sprzątania domu, ale też wtedy, kiedy mam w rękach kamerę i nie chcę manualnie w aplikacji czegoś ustawiać. No nie, po prostu wtedy mogę kazać robotowi pojechać w bok o kilka metrów i wysprzątać okolice. Co uważacie o tym sprzęcie? Czy macie jakieś pytania? Czy w ogóle korzystacie z odkurzaczy automatycznych? Odezwijcie się poniżej w komentarzu. Zachęcam Was też do zajrzenia po raz kolejny na nasze sociale, to znaczy na Facebooka, grupę Testerzy Wideotestów, Instagrama, TikToka. Zapraszam też do kolejnych filmów, także koniecznie zasubskrybujcie. No to cześć!